Łowienie na suchą muchę dla mnie to przede wszystkim długie przypony, długie, mam tu na myśli jedenasto i dwunastostopowe. Do tych przyponów przy użyciu mikroringu takiego dwumilimetrowego dowiązuję jeszcze bardzo często nawet metr, półtora, czasem dwa dodatkowej żyłki, bo długie przypony bardzo często sprawiają, że złowimy więcej ryb. Gdy decyduję się na łowienie na suchą muchę, zabieramy ze sobą też zawsze trochę porządnej chemii nad wodą. I mam tu na myśli dwa specyfiki, dwa konkretne specyfiki w tym wypadku. Jeden z nich to jest floatant, który sprawia, że nasza mucha naprawdę staje się praktycznie niezatapialna, a drugi to środek, którym można czyścić linkę muchową, ale też sprawia, że ta linka będzie bardzo wysoko siedziała na wodzie, przez co podrywanie linki z wody jest zdecydowanie bardziej subtelniejsze, przez co spłoszymy mniej ryb. Nad wodę też zawsze zabieram ze sobą dobrej jakości obcinaczkę, która gwarantuje bardzo precyzyjne cięcie. Fajnie, jeżeli jeszcze jest wyposażona w taki dodatkowy kolec, dzięki któremu możemy sobie w łatwy sposób oczyścić z lakieru oczko muchy i dzięki temu w łatwy sposób, nie denerwując się, przywiązać ją po prostu do naszego przyponu.